Nadal jest problem. Ja jebie.
No, a my witamy nad programowym
A witamy, witamy.
filmiku.
Ja się wkurwiam tylko na razie.
No, oczywiście ze mną DESTORIX. Dzisiaj wyjątkowo bez mata.
I żółty znaczek razem.
No, oczywiście, żółty dolarek musi być, nie?
No wiesz, ja ci będę zawsze wszystko demonetyzował.
No, zawsze można rzucić donate i się wyrówna. Ale wracając tak, by the way, do gry. Dzisiaj bez mata.
Taki szybki meczyk jeszcze zrobiony na chillku.
No, a my mamy nadzieję, że ogólnie materiały z tej oto produkcji wam się podobają.
Oczywiście, w sensie Skoda się spodobają na pewno, bo teraz jest na topie. Natomiast no mam nadzieję, że zagramy dobry mecz i nie będzie żadnych problemów.
Tak, i że będziecie się dobrze bawić z nami. A, i dam jakby sobie, że jesteśmy tylko we dwaj. Nie chciałem jakiegoś randoma, którym się tylko wkurzał.
O, czyli bez dobierania graczy.
<clears throat>
Miałem właśnie pytać.
No.
Masz mnie wyciszonego na...
Tak, ale to... Ja mam wszystkich wyciszony chyba.
Mhm.
We lecimy.
Tak pytam.
O, we. No. Ogólnie mam nadzieję, że te filmy, bo nie wiem, czy do tej pory...
Kurwa.
W sumie chyba najpierw stawię te dwa.
Uuu. Ile osób jeszcze do dołączenia?
Wow! Ale mnie od pleców zdjął.
Wiesz, że jeszcze do ciebie nawalałem? O, snajpa.
Ale serio, taki z ciebie przyjaciel?
Zawsze i wszędzie wasta.
Aj, kurde, na silosie.
Właśnie na jeden silos chce się dostać. No nie, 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 nie. O, dobra, mówisz na... O!
<laughs> Strzeliłem w typa. O kurde, cały team tam stoi.
Nie. Gościu za szybkiej napierdziela.
Ale szybki zgon. Dobra. Trzech zabiłem na rozgrywkę. No to gdzie dzisiaj polecimy, mój przyjacielu?
Ja niestety nie. Zobaczymy najpierw, jak się układa mapka. Lecimy od Military Base, więc najbezpieczniej będzie gdzieś w tej okolicy.
A nie lepiej tu?
Nie, odlecimy gdzieś dalej specjalnie właśnie.
No to lecimy tam.
Nie lecimy do Quarry, bo nie lecimy do, przepraszam, kopalni, bo się nie opłaca. Czekaj. Ja ci powiem kiedy.
Dobra, ja skaczę.
Dobra, ty lecisz do siebie, ja do siebie, czy jak?
Nie, lecimy razem, no. Jesteśmy tylko we dwóch.
Bo się pytam. Spadochron. No.
Dobra, to teraz... Ui.
Ewentualnie, wiesz co, tu.
Dobra. Dobra. Skrzynka.
Bierz. Zbieraj.
Wiem, wiem. Niczego nie zostawiam. No, już się biją chłopaki, już się biją.
Lecimy w tamtą stronę. Tu, basta.
Tam. <clears throat> Ale ty się boisz ludzi. Ale ty się boisz bliskiego kontaktu z ludźmi. No wiem, że koronawirus i tak dalej. No ale...
No to teraz już w ogóle demonetyzację, film skasowany.
Ta.
Będę w tym domku. Ty możesz iść na stację.
Bo widzę, mam ryzykować.
Nie zryzykujesz za wiele.
No wiesz, ja mam no, dwie fajne bronie, no szkoda byłoby.
Spokojnie. Nie powinieneś zginąć.
I...
Poza tym obrobimy.
Nie. O, mam medyka. Znalazłem. Jak coś, to zawsze gułag zostaje.
Na gułagu sobie średnio radzę. Jesteś tutaj, dobra.
Tak, a ja troszeczkę lepiej.
Idziemy.
Ja idę na stację benzynowo.
Też idę.
Nie, nie zaskoczyłem. No, teraz zaskoczył. Czysto. To jest... Sprawdzaj to, ja sprawdzę to. Słyszę skrzynki. O nie. Nie będę tej krówki brał. Ale nie słyszę skrzyni?
Jest, wiem gdzie.
Na górze, nie?
Mhm. Szukam wejścia. Mam.
Pompunia? Pompunia.
Kolejna pompa i dron zwiadowczy. Nie mam nic, to więc wezmę.
O, może coś lepszego będzie. Gdzie się wchodzi?
Nic więcej, popka tylko jest.
A wziąłeś czy nie?
Co?
Brałeś? Nie.
Zielona, mam dwa na szybko.
Masz może jakieś amunicję do pompuni?
Moment.
A, podziękował.
Pytanie leci... Kurde, czekaj. Lecimy tu?
To ty rzuciłeś?
No.
Kurde, nie stać mnie.
Misklik.
Skrzynię słyszę.
Jest na blisko, ja idę do tych.
O, skrzynia. Jakiś celownik, jakiś pistolet. Od koloru wyboru. Nie ma się, to tylko ja.
Masz tu coś?
Nic. Ale przecież jestem bardziej mobilny. Słyszałeś? Ktoś tu coś stawiał.
Mogę to być ja też. Chodź, schodzimy do strefy.
Ja nie wiem, nie wiem. Słyszałem, jak ktoś barierę stawiał czy coś. Dobra. Kurwa, ty zawsze wchodzisz jak do siebie.
Poczekaj, muszę zobaczyć. Wchodzimy w tą. Wchodzimy po okręgu.
Ale tu się chodzi o zabijanie, a nie bieganie. Ej, panie. Jestem zabijany.
Chyba że chcesz iść tutaj.
No to prędzej.
Wiesz, to trzeba grać taktycznie.
Po co mi pompusia, jak nie mogę jej użyć? Co to za taktyka?
Ja mam dwa skary? Nie. Jest skrzynka.
To będzie najtrudniejszy filmik ever.
Bez przesady. Co masz? Nic.
Liczę, że dasz mi łapkę w górę. <laughs>
Zobaczymy.
A tu łapka w dół, kurwa. A wtedy przyjdę. Znajdę cię. I użyję tej pompki na tobie. <laughs> Żartuję. Chodź.
Jestem skłonny wywalić cały magazynek ze skara w ciebie.
<clears throat>
Idź do tego budynku, ja idę tutaj, zaraz będę obok.
O ile mnie trafisz. C4, nie. C4 nie jest dobre na to.
Skar jak chcesz, zielony.
O, święta, święta, święta przyszły, przyjacielu.
Golda, czy co masz?
No.
Uuu.
Chcesz? Chcesz. Ja wiem, że ty chciałeś.
Nie.
O, strzelają się. Chodź, idziemy. Chcę zginąć. Za ojczyznę, za chwałę, za naród. O kurwa, to ty?
Nie.
I omija lód. O! M-trójeczka. System trafi, amunicja, RPG. Kurde, jaki domek niezlutowany. W zasadzie...
A na górze skrzynka.
No, ustawmy się na razie, poczekajmy, gdzie strefa jest. W strefie, dobra.
Jesteśmy. Ale to jest snajper do mnie strzelał. Mogę się założyć, że to byłeś ty.
Byłem ja.
No właśnie. Nalot precyzyjny. O.
To ja sobie wezmę.
Ja lubię z pompki na blisko. Sprawdzam, czy nie ma ruchu. Czysto. Ruszmy się.
Jest gościu.
No, a jak daleko?
A tam.
Idę tędy.
Ale nie idź. Masz coś na daleko, żeby zobaczyć?
Ty masz snajperkę. O kurwa. I to ja rozumiem.
Kara wziąłeś sobie.
Auga. A weźmy sobie jednak snajperkę. Chuj, nie będę miał na daleko nic. Na blisko znaczy. Takiego, ale...
Oznaczyłem miejsce, idę tam.
Kurde, nie ten guzik. Nie ma.
No co tam masz?
Ty tu chodzisz?
Nie szukam wyjścia, bo słyszę skrzynkę jeszcze jedną.
Koło mnie.
Nie, tutaj koło mnie gdzieś. No tak. Kurwa, mam typa na blisko.
Zaznasz. Wiem, że słyszę typów.
Przemieszczam się tu.
Rzut uzbrojenia zaraz dotrze.
Kurwa, w budynku.
Żyjesz?
Zbliża się chmura gazu.
Gdzie ty był?
Wyznaczamy nową bezpieczną strefę.
Koleś nie żyje. On był sam.
Na szczęście. Ale gdzieś jest wejście do piwnicy. Trzeba je ogarnąć.
Koleś był sam, o, snajper ma.
Gdzieś jest... To jest lepsze.
Masz kamizelkę, czy ci dać?
Mam. Zakładałem. Czekaj. MPEG.
Jednak wolę sobie już bardziej szybko strzelnego. To jest zajebista broń, ale no.
No ja P90. U.
Dobra, spierdalamy stąd.
To. Chodź. Dobra, normalnie tutaj przez wzgórza. Tu gdzie ja.
Przyznaj, że wątpiłeś, że go zabiję.
Przez chwilkę. Jak zawsze.
No. To nie SS, tu się trochę inaczej gra.
Masz snajpę jakąś?
Mam.
To dobrze.
Dragonowa chyba. Tak? Półbóg. Półboga mam.
Czekaj, bo ja muszę sobie...
<clears throat>
Widać ruch! Zignoruj ostatni komunikat.
Kurwa.
Zignoruj ostatni komunikat. Zaraz.
Gdzie widzisz wroga?
Nigdzie. Nie ten przycisk chciałem sobie zobaczyć. To czekaj.
No, kawałek do strefy mamy.
Będą nas czyścić.
Oni są na dachu, wiesz o tym?
Co jest?
Typy.
A widziałeś ich?
Nie.
A skąd wiesz?
Widzę chopera na dachu. Do którego się nie da dostać.
Ty.
Jak będziesz widział przeciwniku, mówię, ja mam nalot precyzyjny.
Na razie to ja muszę przybiec do ciebie, bo ty żeś mi się oddalił. Jak coś pójdzie nie tak.
W tej grze wszystko idzie nie tak.
Wiesz co, czekaj. Ewentualnie ja się muszę gdzieś w krzaki schować. Mam drona. Przedronuję.
Skrzynia z zapasami czeka.
Ile mi się zrobić? Nie będę czekał, aż ty się ruszysz. Sam to sobie.
Z tyłu za mną ruszył kład. Uważaj.
Tam się strzelają.
Mamy nowe wytyczne. Nowy cel zlokalizowany.
Patrzę na czujnik.
Biegnie.
Poczekaj. Pokój mamy. Stoper. Nie wychylaj się.
No wiem, że nie.
Mamy nowe wytyczne. Nowy cel zlokalizowany.
To masz.
O, shotgun.
Lecimy dalej, basta.
Shotgun, baby.
To jest 33, dobra. Ja muszę też patrzeć jeszcze na czas.
Jesteśmy w strefie, chociaż tyle.
Cel główny zrealizowany. Znaleziono wszystkie skrzynie z zapasami.
Skrzynia z zaopatrzeniem jest lepsza. Maska, wasta.
Wiesz.
Ktoś tego potrzebuje?
Typ na daleko gdzieś.
Zbliża się chmura gazu. Bezpieczna strefa przeniesiona. Nad nami BSP wroga.
Musimy się wycofać.
Czekaj, gdzie jest ten BSP?
Nie wiem.
On jest widoczny.
Wiem, ale ja go nie widzę. Nie mam sokoliego wzroku. Ja uciekam.
Nie!
Basta.
Przez przypadek użyłem apteczkę. Gdzie uciekasz? Po co?
Musimy jakiś high ground zaliczyć. Szukam miejsca. Co basta? To.
Idę tędy.
Tamtą okolicę.
O, ja słyszę, że się strzelają. Na misie się strzelają. Ale tam bardziej. Nalot!
Nie na nas, na szczęście.
Zbliża się chmura gazu.
Kurwa, co tu się dzieje?
User joined your channel.
Channel Switch. Siemano.
No, nagrywamy odcinek.
Sorry.
<laughs> Idealne, perfect timing.
No.
Idziemy.
Spierdalam, siema, siema.
No hej.
Nie, zostań już, jak już jesteś.
Jak chcesz, to zostań.
Bo to jest tak, że to jest bardziej kampi w tej grze niż pomaga, czekaj.
Już. Co robię?
Kampisz, chodzisz na linię frontu zamiast na front.
Słuchaj, ja tu myślę taktycznie.
Taktycznie. Odcinek trwa już 20 minut, ale jednego przeciwnika spotkałem. <clears throat>
Możesz zawsze grać inaczej, ja ci nie każę, ja tylko mówię, że ja tam chodzę.
Gramy drużynowo. Też czuję, że to będzie mój zgon.
Czemu?
Ja to czuję. Ja już to czuję w moich malutkich paluszkach.
No twoje jest... Typ, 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 typ.
Mówiłem.
Cel w ruchu. Idę tędy.
Gdzie go masz?
Koło ciebie był. Idź tam, pilnuj.
No jest! Cały czas. Dobra, możesz mnie podnieść?
Czekaj.
Zbliża się gaz. Oznaczamy wam nową bezpieczną strefę.
I tak to jest ufo ze sobie. Biega, biega.
To trzeba cały czas być w ruchu. A nie siedzieć i kampić.
Co on tam miał ciekawego?
Nie wiem, ale na pewno nie był ostatnim.
Wiem. Pewnie w gułagu. A nie, w gułagu nie będzie. Ty.
Nie wiem, ja przeleciałem. O, miał coś złotego. Nie, dobra, nieważne. Jak wygląda strefa? No to schodzimy.
Dobra, wziąłem, zmieniłem popkę na coś bardziej szybkostrzelnego. Miej oczy szeroko otwarte. Miej oczy... O, widzę przeciwników. Okej, zrobię nalot precyzyjny.
Gdzie?
A gdzieś tam.
Tu strzelec 3, zrozumiano. Nalot w drodze.
A, gdzieś tam.
Do was chmura gazu.
Twój.
Mój.
Strzały niecelne.
Dobra, przynajmniej wiem, że tam nie jest za blisko, tylko trochę dalej.
Tyłu.
Z tyłu czy z przodu?
Prosta. Auto.
Przemieszczam się tu.
No to co mam na auto zrobić?
Jedzie.
Pomachać im?
Nie, ale jedzie tu na blisko już. Nie, spierdolił, jest tam.
Dobra, chodź.
Wrogi pojazd!
Chodź, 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 chodź.
Dziwna strefa, no ale to szczegół.
Dobra, teraz to ty taktycznie się chowaj. To jest łatwo od kulki od snajpera. Zobacz sobie na wieżyczkach. Patrz wieżyczki, czy nie ma typa.
Co ciekawego jeszcze powiecie, oprócz że nagrywacie? Jak tam dzień?
No dno. Jestem zły, że jeszcze nie ma pracy zdalnej. O tym to ma... Tył, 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 tył za mną. Wasta, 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 wasta z tyłu.
No to już wiem, w co wy kurde gracie, już chciałem co innego.
Oddział kasetowy!
Kurwa.
Cofaj się do mnie.
Nie dam rady już.
No i cóż. 15. miejsce.
Zawsze jakieś.
No.
Dobra. To tyle.
A my dziękujemy wam za obejrzenie. Mam nadzieję, że się wam podobał.
Znalazłam karabin. Zignoruj ostatni komunikat.
Ja mam jednego zabitego, DESTORIX też. A jak chcecie więcej, to
Taki spokojniejszy meczyk.
wiecie gdzie szukać. Dlatego trzymajcie się. Na razie.